Zajmujemy się uprawą roślinną, również też wraz z synem i z córką hodujemy bydło mięsne rasy Limousin. Można powiedzieć, że to już jest okres gdzieś około 15 lat. Tak jak ja zaczynałem od 4 sztuk, gdzie tato mi przekazał. No i na chwilę obecną mamy stado pogłowia gdzieś około 80 sztuk bydła mięsnego, w tym 25 dorosłych matek plus buchaj w haremie i jest to produkcja głównie odsadków. W następstwie jest to hodowla już później tucz bydła dorosłego, czyli tam około w wieku 18 miesięcy takie sztuki dorosłe sprzedajemy poubojowo. Jeżeli jest to rasa typowo mięsna, można powiedzieć, w moim przypadku jest to stabilne. Jest stabilne, sprzedajemy poubojowo do firmy, która się zajmuje skupem poubojowo i rozliczamy się jako ćwierć tusze poubojowo. W klasie U taka półtuszka wychodzi około 20 zł netto. Także wydaje mi się, że to, wiadomo, jest to duży przeskok, jeżeli sprzedajemy to mięso bezpośrednio z gospodarstwa, w tym rolniczym handlu detalicznym, no ale sprzedać to bydło na żywą wagę w tym 10 zł, czyli trzeba ten łańcuch sprzedaży, czyli tych pośredników trzeba tutaj ominąć i iść w kierunku jednak bezpośredniego sprzedaży tego mięsa. Widzę tą opłacalność tej kwestii, także też w RHD, czyli sprzedaż bezpośrednio mięsa z gospodarstwa, w tym rolniczym handlu detalicznym też jest to perspektywa, tutaj można powiedzieć taka obiecująca.
Na razie z opasami to tak jest, jakby to powiedzieć, nie ma rewelacji, ale też nie ma tragedii. I po prostu robimy swoje, raz cena jest troszeczkę lepsza, raz cena jest troszeczkę gorsza, ale po prostu trzeba kontynuować to cały czas i tą ciągłość, i tą roczną czy dwuletnią średnią cenę i zawsze można coś na tym zyskać i zarobić. Ja kupuję cielaki mięsne lub krzyżówki z rasami mięsnymi, po szarolezach przeważnie, po limuzynach. I właśnie takie rasy staram się kupić od pośrednika, który mi dowozi cielaki. Można cenę negocjować, sztuki są lepsze, jest lepsza wybojowość, a sprzedaję tylko na wagę WBC, bo wtedy to się najlepiej opłaca.
Dużo pan ma jeszcze tego bydła?
No, cały czas obracamy się około 100 sztuk bydła mamki plus młodzież.
Sytuacja z bydłem to taka jest jak zawsze, nie? Ten rynek nie jest stabilny, te ceny są w moim mniemaniu za niskie. No, u nas podjęliśmy decyzję, że to bydło pomału będziemy wygaszać, to co się jeszcze ma urodzić na wiosnę, to wychowamy.
A pomalutku tego bydła w gospodarstwie nie będzie, z uwagi na to, że małe dochody, dużo obowiązków, duże koszty. W skali gospodarstwa to są naprawdę tam ułamki procent w obrotach, także nam się to na dłuższą metę nie kalkuluje.
Ta sytuacja generalnie chyba wszędzie jest bardzo, bardzo taka zmienna i co chwilę dowiadujemy się o innych cenach, o jakichś spadkach, wzrostach. No, oczekujemy i cały czas liczymy na to, że ceny tej mięsa czy tam żywca wołowego będą stabilniejsze i będą pozwalały nam inwestować i rozwijać się w tej branży. No i tak właściwie czekamy, bo rzeczywiście sytuacja na świecie jest bardzo różna i chyba to powoduje, że te ceny są też zmienne.
No ja hoduję bydło już od 20 chyba 8 lat. Jako jeden z pierwszych w Polsce sprowadzałem 20 jałówek cielnych. Importowałem wtedy to z Danii. W tej chwili stado podstawowe to jest około 150 krów, plus cały przychówek to w różnych momentach to jest dochodzi do 400-450 sztuk bydła. Także żyję z tego już od wielu lat i w tej chwili jest taka stabilna sytuacja ekonomiczna w tej hodowli, w tej produkcji bydła mięsnego. Także ceny też są w miarę stabilne i oby tak dalej.